Witam kolegów. Jesteśmy dzisiaj na koszowaniu gołąbków na lot treningowy drugi. Pojadą na dziesięć kilometrów. Kolega Jarek, Sławek z synem. I tutaj mamy antenę. Gołąbków jest już dwieście siedemdziesiąt zakoszowanych. Tutaj je widać w koszach. W te kosze są koszowane. Idziemy, tu wam pokażę kabinkę. No jutro jadą na dziesięć kilometrów. Mam nadzieję, że będzie dobrze. O, tu jest kabina. Część jest już, większość gołębi jest. O, Centrum Zdrowia Gołębia, Wspólny Gołębnik Kosakowo, Maciej Włudzik, proszę bardzo. Kabinka, o tam siedzą. Po dwadzieścia, po dwadzieścia gołębi w koszu. Słowo widać. Za chwilę im wodę naleję, niech się uczą. Tak to wygląda. Jutro wam nakręcę filmik przy wypuszczeniu. Miejmy nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Dzisiaj w nocy gołębie dostały tak zwanego, <laughs> ja na to mówię, Reisefieber. Z pięćdziesiąt gołębi nie wróciło na noc. Latały jak opętane od szesnastej. Po prostu nie zeszły. Dlatego robimy e, ten e, lot treningowy z koszowaniem. Dłużej to wszystko trwa, ale ja po prostu chcę sprawdzić, czy coś tam brakuje po tym wczorajszej wariacji. A jak będzie coś jutro dochodziło, to będzie na czerwonym, że nie był zakoszowany po prostu. No. I tak to wygląda. Dziękuję bardzo. Do jutra.